Że ten Rapid jest bardzo grywany w tym,
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Małgorzata Sobczuk, roztocze.net i Kuba Mróz, muzyk, który ma tą muzykę w swoim sercu, a dokładnie jesteśmy w Mediatece, siódmej filii Książnicy Zamojskiej. Kończy się Tydzień Bibliotek, czas na podsumowania. Wiele osób tutaj zabrało już głos, ale Kuba to podsumowanie wyśpiewał. I na początek naszej rozmowy witamy Ciebie jeszcze raz serdecznie, ale chcemy się dowiedzieć przede wszystkim, jak tą muzykę nosisz w swoim sercu, kiedy to się wszystko zaczęło, czy są za tym konkretne osoby, jak ta muzyka też uwrażliwia Ciebie na co dzień.
Powiem tak, że dzień dobry. Wszystko zaczęło się od tego, jak zaśpiewałem z Dawidem Kwiatkowskim na jednej scenie w Zamościu. Później były konkursy takie jak Łowimy Talenty, gdzie tam się nauczyłem wiele rzeczy. Miałem warsztaty z Anią Szarmach, z wieloma innymi profesjonalistami i tak już poszło po prostu. Ja sobie powiedziałem 5 lat temu, że ja będę śpiewał i że ja będę stał na scenie i do tego dążę i to jest taki cel, który chcę osiągnąć i chcę dawać ludziom wiarę i po prostu, żeby ludzie słuchali fajnej, dobrej muzyki.
Twoja muzyka to też słowa, słowa, po które sięgasz, które przekazujesz w sposób taki bardzo wrażliwy, emocjonalny. Kto Ciebie uczy takiej właśnie wrażliwości? Kto pokazuje, że to trzeba zrobić, trzeba coś więcej niż tylko stać na scenie i ten numer wykonać od A do Z?
Powiem tak, że wybór utworu to jedno, możemy sobie wybrać byle jaki utwór, ale tu chodzi o sens w tekście i złapanie po prostu, trzeba to zaczerpnąć z życia, bo człowiek się uczy tak naprawdę przez całe życie i te utwory później się śpiewa bardzo łatwiej po prostu, łatwiej. Jeżeli masz z tyłu głowy jakąś sytuację, która może cię do tego napędzać i tak dalej, to jest łatwiej. No i też chodzę na zajęcia wokalne, gdzie tam nie tylko chodzi o technikę, ale właśnie też chodzi o to, żeby słowa miały sens po prostu. Chodzę do pani Magdaleny Sałmachy z Trubały, który bardzo pozdrawiam.
Pozdrawiamy Magdalenę serdecznie. Ale tak jak rozmawialiśmy, muzyka to nie tylko melodia, to nie tylko rytm, to są przede wszystkim słowa. A my spotykamy się w Tygodniu Bibliotek, gdzie są książki, gdzie są spotkania z autorami, gdzie też jest różnego rodzaju pokazanie, że można tym słowem po prostu żyć na co dzień i że to słowo też trzeba dbać. Czy ty w swoim życiu miałeś takie przygody z książkami, które odmieniły ciebie, które może uwrażliwiły na pewne sprawy?
Powiem szczerze, że parę książek przeczytałem. Nie jestem osobą, która czyta książki, wolę audiobooki.
Ja też.
Ale jakby papier to jest jednak papier, prawda? Teksty do piosenek na przykład drukuję po prostu i mam na papierze. Papier to jest jednak papier, papier nie okłamie, więc no, nie wypowiem się co do książek, ale Nie czytam na co dzień. <laughs>
Ale na co dzień też starasz się poprzez swoją muzykę docierać do szerokiego grona. Tutaj byli młodzi, byli też starsi, którzy może nie do końca znają współczesnych artystów. Jak dzisiaj poprzez to, co możemy usłyszeć, czy w radiu, czy w telewizji, nawet w internecie, w tych powszechnych social mediach, wyłapać takie perełki, które pozostaną na dłużej w nas, które pozwolą, że się na chwilę zatrzymamy?
To jest ciężki temat, żeby wyłapać takie perełki, które będą dawać właśnie sens tej muzyce. Bo wiadomo, są influencerzy, którzy robią muzykę i to jest z jednej strony dobre, z drugiej strony dla nas muzyków, którzy chcą naprawdę coś osiągnąć i dawać ludziom tą wiarę właśnie przez te słowa w tych piosenkach, no to jest ciężej się po prostu przebić. Dlatego fajne są właśnie konkursy, pokazywanie się szerszej publiczności na żywo i powoli do celu.
Kuba Mróz, gość specjalny Tygodnia Bibliotek Książnicy Zamojskiej. Dziękujemy Ci za tą możliwość wysłuchania Twojej wrażliwości w muzyce, za to, że ją masz w sercu przede wszystkim, że masz też odwagę śpiewać głośno, z emocjami, być po prostu sobą.
Dziękuję bardzo.
Powiedzieć.